Wszystkie gazetki promocyjne w Twoim telefonie. Moja Gazetka. Kupuj mądrze.
Cześć! Zapraszamy na najnowszy przegląd gazetki promocyjnej sieci sklepów Pepco. Oferta obowiązuje od dwudziestego siódmego lutego do dwunastego marca lub do wyczerpania zapasów. Oferta może różnić się w poszczególnych sklepach. Przywitaj wiosnę z nową kolekcją Pepco. Casualowy t-shirt, wystylizowany wraz z jeansami, to klasyczne połączenie tej wiosny. Wybierz swój ulubiony zestaw, jak zawsze w przystępnej cenie. W ofercie można znaleźć wiele propozycji na odświeżenie szafy, zarówno do codziennych stylizacji, jak i w wersji bardziej eleganckiej. Kamizelki dla dzieci i niemowląt to świetna alternatywa na nadchodzące cieplejsze dni. Dostępne różne rozmiary, kolory i wzory. W najnowszej ofercie dostępne dwupaki t-shirtów dziecięcych, do których można dobrać idealnie pasujące spodnie. To wiele propozycji dla dzieci w niskich cenach. Sprawdź najnowszą wiosenną kolekcję dla młodzieży. W Pepco znajdziesz dobrą jakość, szeroki wybór w przystępnych cenach. Świecące jojo lub piłka Meteor to tylko część oferty zabawek w tak korzystnych cenach. Dostępne w różnych modelach i kolorach. Odkryj nowe zabawki dla dzieci, które uczą poprzez zabawę i rozwijają kreatywność. Sprawdź koniecznie ofertę zabawek i podaruj dziecku lalkę lub figurki z ich ulubionymi postaciami z bajek. Nowa, bogata i interesująca oferta produktów plastycznych, która wzbogaci wyobraźnię małych artystów. Pisaki, flamastry i wiele innych artykułów, które będą niezbędne, aby rozwijać talent Twojego dziecka do rysowania i malowania. Odkryj nowe wiosenne akcesoria do dekoracji balkonu, które zapewnią pełnię kolorów dla Twojego ogródka. Piękne ozdoby i propozycje aranżacji w atrakcyjnych cenach. Sprawdź oferty ze wszystkich sklepów w jednym miejscu. Odkryj aplikację Moja Gazetka. Kupuj mądrze. Jeśli podobał się Wam przygotowany przez nas materiał, to zaskrybujcie nasz kanał i zostawcie łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.